Dobra, cześć wszystkim, to jest mister Master of Disaster kropka p l i dziś sobie gramy w Plants versus. Zombies Battle for Neighborville. I jak widzicie, um, to jest następny odcinek z jak grać i no, dziś sobie pogramy grzybkiem. Ej, tak wiem, że inaczej się, że inaczej się nazywa, ale ta nazwa jest głupia, więc nazywam ją, nazywam ją, e, no, grzybkiem. I no, um, w ogóle nie nagrywałem tego, ale um, odblokowałem leg- legendarne ulepszenie. Um, ale niestety już zrobiłem odcinek, ja, odcinek zagrać z, um, no, z, no, naukowca, a więc chyba, nie, pewnie z, nie, nie, pewnie, pewnie z dru- zrobię e, trzecią jakby miniserię, bo mam już jak grać, mam co nowego w update'cie. To teraz nie wiem, będzie pewnie dla legendarnych ulepszeń. Nie mam pojęcia, jak ją teraz nazwać. Jeśli oglądać, to nie wiem, możecie skomentować, jak myślicie, że mogło się, się nazywać. A więc no, zaczynajmy. I no, nie było niestety odcinka z World of Tanks z kolegą. E, nie wiem. Zobaczę jeszcze dzisiaj albo jutro. A poza tym ewentualnie um, sam pogra, nie wiem. Tam widziałem, że chyba jest jakiś nowy update tam, jakaś droga do Berlina. Nie wiem, oglądałem odcinki kolegę, więc nie wiem, jakby się tam... Chyba cztery gracze i tam są cztery gracze, tam się da tylko niektórymi czołgami grać. Tam jest kontra um, komputer się gra, wydaje mi się coś takiego. Nie wiem, ale no. Oczywiście na zombiakach mnie wzięło. Um, dobra, to po prostu wytnę, a więc pa i no. E, wydaje mi się zmiardowe, a tam się oczywiście się dookoła idzie, kogoś tam zabija, masz jej grupę z drugą umiejętnością, takie rzeczy. E, zaraz pewnie zobaczycie, ale no. Um, a więc ulepszenia. Za dobrze się w sumie na tym nie znam, nie wiem, które są najlepsze, ale um, jeden polecam, co robi, że da się się rusza szybciej i można skakać w trakcie um, tej drugiej umiejętności. To pewnie będziecie wiedzieć, co ona robi.
Oczywiście um, ona też może podwójnie skakać. Um, o. Dobra. Tak, okazji się nawet w miarę rzadko zdarzałem, a przynajmniej dla mnie. A więc no. E, umiejętności. Pierwsze, widzieliście to, to było to. Rzucam jakby taki jakby, nie wiem. <laughs> Jak to nazwać? Jakby taką kopułę? Kopułę? Nie wiem. I w niej em, się... W niej wszystkie rośliny są niewidzialne. Chyba troszeczkę szybciej się ruszałem, jestem pewien. Um, a zombie um, wtedy im się trochę trudniej rusza. Więc no, drugie też widzieliście? Um, to tam jakby... Jakby atakuje... Jakby... Um, tak jakby obszaru się trochę zadaje. Oczywiście najlepsza umiejętność. Widzieliście tam dwie osoby tam zabiłem, później jeszcze jedną. Um, no to jest jakby, nie wiem, jej główna umiejętność, nie wiem, trudno powiedzieć. I trzecie po prostu robi, że się szybciej rusza i jest się niewidzialnym. Czekajcie. A, tu nikogo nie ma? Okej, dobra. Wcześniej tu było więcej osób. Okej, okay, dobra. No więc, e, no i umiejętności nie są zbyt skomplikowane. Um, no. Ponownie nie mam pojęcia, jakie inne um, ulepszenia by były dobre dla niej. Czekajcie. Jeśli są jak razem, to może uda mi się... E, dobra, nie wiem gdzie... O! <gasps> Perfekcyjnie! <laughs> Okej, okay, nie spo... Nie... Nie wiedziałem, że... Ej, normalnie jakby we mnie... Jakby wleciał normalnie. E, no. Więc... Kurde, ale to będzie szybki odcinek, bo już w sumie już nie mam o czym gadać. E, więc ogólnie jest w miarę dobra, bardzo wkurzająca. Um, a, a, no.
No, w sumie nie wiem, co innego powiedzieć. Eee, czekajcie, znowu. O, czekaj, jak? A, tamtędy trzeba wejść, okej, dobra. Eee, to tędy wejdę. Eee, no. Nie, no, chyba wszystko jest powiedziane, czemu nie wiem. Tak, no, no ogólnie widzicie, jak grać, to wszystko widzicie, jak tam gram, jak tam się robi. Oczywiście jestem ekspertem. Um, w sumie wydaje mi się, że nawet z nią za dobry nie jestem. Um, ani trochę nawet. Ale... O kurde, dlaczego się... Dlaczego się teraz laguje? Dlaczego? Czy się nie laguje? Dobra, ale no, właśnie na tym skończę ten filmik. A jeśli mi się uda... Tak, Kurczę. A, dobra, a więc zostawcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, łapkę w dół, jeśli nie, zasubskrybujcie, jeśli chcecie i pa!